Cześć widzowie, witamy Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, budujemy tratwy. Jedziemy nad wodę i budujemy tratwy. Ogólnie dzielimy się na dwie drużyny i w jednej drużynie przewodniczącym czy naszym guru będzie Bartek Kubicki, a w drugiej Patryk. No dobra, to jedną wybierz, to będzie.
Wow!
Wyleciała. O!
Za pierwszym razem.
3, 4.
Fausti!
Fausti.
Ja.
Dobrze.
Świeży.
Świeży!
Dobra.
Proszę bardzo. I drugi losik. O!
O! Wika. Dobra, elegancko.
Ej, taka sama drużyna jak na Dooti Donuts, tak.
A, to tam co wygraliśmy.
Wygraliśmy, tak, masz rację.
Mamy teraz pół godziny na obmyślenie całego planu działania i konstrukcji. Godzinę na zakupy w dowolnie wybranym przez nas sklepie i tam mamy budżet 400 zł na drużynę. I potem mamy godzinę na zbudowanie tratwy już na miejscu.
Tak.
Drużyna, której tratwa wytrzyma jak najdłużej dzisiaj na wodzie, wygrywa
Pieniądze.
600!
600!
6!
Fajnie, dwie stówy na łebkę.
Tak.
Dobra, fajna.
A dzisiaj mamy 32 stopnie na zewnątrz, także myślę, że będzie gorąco.
Tak.
29, nie przesadzam.
Nie, 32.
32.
Tak.
Totalnie nie znam się na takich konstrukcjach.
Wy macie doświadczenie w tych tematach, bo kiedyś budowaliście tratwę.
Tak. Tak.
No i właśnie moja niby się utrzymała. Utrzymała się i nawet zgarnęłam skrzynkę ze złotem.
No
Także jak nie wiecie, o co chodzi, widzowie, to pierwszy odcinek, twoje 5 minut.
Ej, to był pierwszy odcinek, twoje 5.
Tak,
ale mam flashbacki teraz.
Mamy 50% szans, że wygramy i 50% szans, że ich zdominujemy, więc tak czy siak wygraliśmy.
Dajemy na przykład paletę drewnianą pod spód. Przywiązujemy jak najwięcej
butelek
z wodą.
A nie pustych?
Pustych. Znaczy Po wodzie.
no, bez wody.
Kupujemy tam taki wielki płat drewna, takiej jakby sklejki, co nie? Tylko wodoodpornej.
Sklejki wodoodporne.
A skąd będziesz wiedzieć, czy jest wodoodporna?
Bo się spytamy.
Bo ją oblejesz wodą?
Nie.
Ważna zasada właśnie, którą ustaliliśmy przed, że nie możemy używać żadnych dmuchanych rzeczy, takich floaties, jak na przykład tamten ananas, który pływa. Podstawa to co? Paleta? Tu jest nasza podstawa. Tu damy kawał styropianu, a tu butelki po bokach. Chodźmy do garażu zobaczyć, co jest, to też nas Tak.
Tak, tak, zainspiruje.
Tutaj jest poziom wody, powiedzmy będzie tak gdzieś dotąd. Tu dotąd będzie mniej więcej woda. To jest tu to powietrze, które nam będzie utrzymywało to wszystko. Jak się delikatnie przechyli cała tratwa, powiedzmy w taki sposób, wtedy już tutaj się nalewa woda i jest o tyle mniej. Ciężko będzie wyprostować i tego powietrza już się tam z powrotem nie wsadzi. Wiecie, co można jeszcze zrobić na przykład? Kupić rurki PCV i zamocować to na brzegach, że jak to się przechyli, to będzie rurka, która też jest pusta w środku.
Fajne jest w palecie to, że będzie łatwo tak dać, żeby wiesz, żeby to nie uciekało za mocno. Fajnie by było dać tego styropian w środku.
O te belki obwiązywać butelki.
Tak, tak jest.
Drzazga.
Kupmy taki trawnik taki.
Nie, mamy trawnik w ogóle, gościu.
Taki rozwijany?
No.
Chcę, bo to będzie fajne. 8 wiader, jedna duża płyta wiórowa wodoodporna, rurki PCV, żeby się łatwiej jeszcze utrzymywać.
A resztę zobaczycie już później, żebyśmy wam wszystkiego też nie ujawniali.
Tak.
Kupujemy dwa takie. Fajnie jakby były jeszcze większe, jakby wyższe. Na to dajemy właśnie paletę albo coś i dookoła wiaderka albo ten. I wtedy ani nie jesteśmy w wodzie i jest fest duża wyporność z każdej strony.
Odwrócone.
O!
Zbiera się powietrze, a tu nie, jest mała szpara.
Na tym jeszcze deskę bym położył.
Tu?
Tak, i stary nawet wiaderka dookoła tego.
Tu wszystko robi teraz tak, bo Hania tam siedzi i tu się wlewa woda.
Nie musiałeś tego robić.
Nie, klej do piata.
O, klej! Aha, klej.
Ale to wodoodporne.
Tak!
Ale trzeba taką, wiesz co?
Waterproof!
Nie mamy tyle czasu.
A!
Wszystko klei, wszystko uszczelnia, w każdych warunkach, wszystkie materiały. Nie zaleca się stosowania dla powierzchni narażonych na stałe działanie wody.
Co?
To nie dla nas.
Dobra, ale to nie jest silver tape, to jest sztuko tape.
Weźmy dużo tego. A.
Czy jestem zadowolony ze swojej drużyny? Tak. Nieraz już wygrałem z nimi różne challenge, ale niestety dziś uważam, że polegniemy.
Ej, idealnie.
Nie, no to bierzemy na 100%.
Idealnie, no.
No i teraz naokoło dać jeszcze dużo takich wypornych rzeczy. Bo to, że tu będziesz miała mokrą pupę, nic ci się nie stanie.
No nie, nawet fajnie.
<laughs>
Do uszczelnień przecieków w rurach, czyli to jest cały czas wystawione na wodę. Czyli dobre to by było.
Hej!
Mhm.
Używamy tego jako makaroników.
A co to jest?
Takie makaroniki.
Musimy jeszcze kupić się wiosło.
O, wiosło, wiosło. O, to wiosło. 12.
12 zł.
12 razy.
12 złote.
W Ameryce ten trend był bardzo popularny. Pamiętam taktykę, jaką miał chłop. I ona była dobra, ta taktyka. Ale tu mi nie ufają, wiesz, tu jest problem.
Jestem zestresowana. Nasz plan nagle się zmienia. Mam wrażenie, że Patryk ma kartę zdrajcy.
Zaszła mała zmiana planów, ponieważ pan trochę powiedział nam, że mamy nie nagrywać, a w tym czasie zmieniliśmy trochę zamysł. Dowiedzieliśmy się, że możemy do tego dobrać styropian, który jest tani jak barszcz dla dodatkowej wyporności. Ale przez to cena nam idzie do góry i dygamy się z wiadrami, czy nam starczy na wszystko.
Tak. Plus wzięliśmy sklejkę, która musi mieć konkretny wymiar, więc jeszcze cięcie. Więc tak naprawdę razem z czterema wiadrami tymi mniejszymi, styropianem i sklejką mamy 390 zł, czyli zostało nam 10 zł, które musimy przeznaczyć na taśmę klejącą.
Na taśmę klejącą. Dziewczyny, a może weźmiemy jedną płytę to?
Jedną styropian mniej?
Tak, to nam da 9 zł więcej na taśmę klejącą.
Tam wyrzućmy jeden styropian.
Dobrze. Taśma albo ma...
Nie mamy wiosła. O, przykrywkę.
Przykrywka!
Ale jedną?
Co wy, przykrywką, to już jest lepsze wiosło.
4. 4. Nie, to będzie... To jest lepsze wiosło!
Zaufamy Patrykowi. Weźmiemy jeszcze jedno takie pudełko, damy wszystko pod spód, ale ja nadal uważam, że to będzie fest niestabilne, więc musimy dać po bokach jeszcze coś.
Weźmy dużo pudełek i wiosło, to się nie zmarnuje.
Mamy 4 takie pudełka.
Je zakleimy streczem.
Zakryjmy taśmą, żeby jak...
W razie w jak się przechyli, no to nie wpadnie całość od razu.
Tak. Paletę ze styropianem w środku. No ja coś czuję, że to nie wyjdzie na dzisiaj.
Dlaczego musi mieć to 2 metry długości? Nie może być 1,50 m na 1,25 m.
Nie musi. No nie musi, no musi być 1,50 m na metr.
Pan policzył nam 2 metry. Dlatego jak weźmiemy 1,50 m, to jest 50 cm mniej, będzie po prostu taniej.
To będzie taniej.
W takim razie zdecydujmy się na większe wiadra. Jeśli możemy wybrać, to Zdecydujmy się na większe wiadra.
No to dawaj większe wiadra. Zostało 8 minut, stopuję czas, bo jesteśmy przy kasie. Także stop, pauza i idziemy kupować.
Kasować.
Z racji tego, że ostatnio złapała nas burza, to przełożyliśmy budowanie tych tratw na dzisiaj, czyli mamy godzinkę czasu i budowa wjeżdża. Oh yeah, ale wchodzi. Oh yeah.
Dobra, plan pierwszy to owinięcie wszystkiego streczem. Ale mocno naciąga.
Widzisz jaki dźwięk?
No. Tak, to jest ten dźwięk, którego potrzebuję.
O, i teraz!
O!
I teraz się...
<laughs> Jezu, jaka agresja!
Bo to bardzo szybko to ciągnie, wiesz, mocno.
O! Ej, ale kozak!
A rób zygzakiem, żeby cała się nie straciła, wiesz?
No, dobra. I bliżej rogu.
Jezusku! Boże!
O nie, o nie, o nie!
To trzeba tak, wiesz, podociskać.
Podociskać.
Oj, oj!
O! Oj, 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 oj.
Ej, myślicie, że on nam zaschnie?
To nie jest jakoś, to się nie klei jakoś dobrze. A to jest na pewno do styropianu?
No wszystko.
Oj, nie, schnie, widzicie? Patrzcie, to już się nie chce ruszać.
O, no i super.
Dobra. Ja! Się klei!
Patryk w ogóle nie chce, żeby o tak to leżało na wodzie, tylko żeby było tak.
Nie.
Że tu tafla wody, a to nie, tak nie może być.
No.
Nie, o tak musi być i wtedy to do góry nogami.
Dobrze, dobrze.
Nie, źle.
Tak, bo wtedy w ogóle nie wpadnie do wody.
Woda się naleje do środka i nie zatonie.
Właśnie według mnie...
Nie, właśnie, bo to będzie...
Nie. Tak, tak, tak.
Stary, a zakład?
Ej, chodźcie sprawdzić to, proszę.
Popatrzyłaś.
Ale nie no, ale to przecież to po co? To patrzymy na to rzuć piłką, to się odbije od ściany, no.
Ale nie, no żeby udowodnić Patrykowi. Ale żeby, ale...
Mówiłem, że ja śledzę amerykańskiego YouTube'a i to było sprawdzone.
No i teraz patrz, wystarczy, że...
Patrz, pcha, patrz jak pcha.
Ej!
Ale to spróbuj w drugą stronę popchać, będzie dwa razy mocniej.
No.
I popatrz, co się dzieje, stary.
No, o co?
Ale ej!
Zanurza się coraz bardziej.
Ej, bo to się łatwiej przekrzywia, ej!
No mówiłem, wy w ogóle nie słuchacie mnie, ja mówiłem od samego początku. Ja mam milion IQ.
Ej, Patryk!
Masz rację.
Patryk, zwracam fest honor, jesteś geniuszem. Patrzcie, mam niżej się.
Ej, co jest, ty siedzisz w tym?
Tak!
No, pływa. Elegancko, kurde! Dobra, i spróbuj to tak odwrócić teraz. O, i to czuć, że coś w ogóle się dzieje tutaj?
Chcę też spróbować.
Czas na oficjalne przyklejenie pierwszego elementu wypornego.
Nośniowego. Nie no, to będzie niezatapialne.
Przydupiamy i ciągnąc mocno do góry.
Pociągnąć.
To jest nie do zniszczenia.
No mówię, to wygląda legit jak tratwa.
Ja myślę, że na bok polecę.
Subwersja budżetowa.
Takie małe? Jest git, jest git. Jak będę sobie siedział, to będę na tym trzymał stóp.
Idę pomóc wpakować naszą tratwę i ja muszę znikać z Wiką, bo się wyprowadzamy i mamy 3 dni na wyprowadzenie się.
Zostawia nas, ale będziesz nas wspierał mentalnie, będziesz kibicował.
Ej, Patryk, czy ty właśnie ogłaszasz, że opuszczasz projekt?
Nie, opuszczam dom, bo nie da się z wami mieszkać.
Jak się Bartek ucieszył.
Jeszcze, jeszcze!
O!
Nie, jeszcze nie koniec. Albo jedziemy na całość, albo nie.
Lecimy tu!
Fajnie jest, ale wystarczy!
Dobrze, dobrze, niech pan ją całą zmoczy.
Ale to jest miłe. Dobra, trochę tylko.
No właśnie o to mówiłem, że będzie miło, co nie?
Teraz jest mega dobrze.
Kochani, jednak przekładamy znowu odcinek, bo deszcz zaczął padać. Złapał nas deszcz. Dobra, żartowałem. Lecimy pływać.
O, Fausti!
Myślałem, że się przestraszysz.
Nie.
Fausti po Ibizie nie wróciła już taka sama. To będzie już mój trzeci raz, jak pływam na robionych własnoręcznie tratwach, ani razu nie pływałem na przyrządzie stworzonym do tego.
Proszę Państwa, naszą konstrukcją są cztery wielkie plastikowe wiadra, które mają bardzo dużą wyporność, ale mają też wady. Jeżeli wyporność będzie niewystarczająca i one zanurzą się poniżej poziomu wody, utonę. Druga rzecz, której się obawiam, to to, że jest krzywo, więc tu jest większa wyporność, tu jest mniejsza, więc po prostu będę się starał siadać gdzieś tu w centrum.
No to szybko.
Jest.
Przez to, że my wydaliśmy dużo na płytę, która jest wodoodporna i która powinna pływać na wodzie, teoretycznie. Byliśmy bardzo on tight budget.
Nie ma wiosła.
Jest pokrywa od kubła jedna i to jest tylko tyle, co nam starczyło i nam zostało jeszcze 2 złote. Mamy tutaj płytę, sklejkę wodoodporną, która pan powiedział, że powinna się unosić na wodzie. Mamy dużo steropianu, który sam w sobie jest wyporny i mocno pływa na wodzie. Najgorsza rzecz jest taka, że bardzo ciężko mi będzie wiosłować, bo jak będę z jednej strony wiosłował, to ona się bardziej odkręcać niż płynąć do przodu.
Tak, jeszcze przechyli. A. Wiekopomna chwila, proszę Państwa. Czas na zanurzenie. Pływa samo, więc jest git.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Nice.
Trzyma się!
Dobra. Ja bym to przeniósł tu, żebyśmy mogli z góry wsiąść.
Patrzcie to teraz, patrzcie, jaka chillera letnia, pyk. <laughs> O chłopie, ej, to jest strasznie niestabilne, jak tak patrzę.
A czekaj, a moje? A moje jest fest stabilne. <laughs>
Nie, to nie wytrzyma, już tak dociskam ręką i widzę, że będzie ciężko. Jest!
Wow!
Ej, co jest grane?
Nice!
Ej, ale to śmiga!
A teraz ja, uwaga.
Ogólnie pół godziny po prostu musicie się na niej utrzymać.
Ej, ale to jest, nie no, to jest... Ej, kurde, nie zabrałem mojej pianki. Ej, ej, no jest klasa!
Dobra. Dobra, ej!
Jest wszystko git i to jest turbo wygodne, patrzcie. W tym momencie jest git, jest naprawdę bardzo stabilne, tylko jest problem, że naprawdę ciężko jest wiosłować.
Wow!
Ej, no już starczy, starczy, to było dla zabawy.
Płyniemy na wyprawę, na środek jeziora, tak? Jako pierwsza aktywność. To let's go!
Że wiatr wieje z tamtej strony, więc nas zdryfuje. I już spłynęliśmy spokojnie z 15 metrów z wiatrem. Zadania, jesteśmy na środku, możemy robić zadania.
Tak jest.
Co teraz?
Chłopaki, wasze tratwy całkiem nieźle się trzymają, więc zadanie pierwsze: stanąć na tratwie i utrzymać się na niej 20 sekund. Osoba, która nie spadnie albo której tratwa nie utonie, ma jeden punkt. 3, 4.
Box!
5, 6, 7, 8,
Ej! Wiecie, co się dzieje? Jak mam rozłożony tak, to w ogóle go nie podmywa. Ani z przodu, ani z tyłu.
Ale przez to, że cały czas podłoga pływa,
14, 15.
I się tak buja delikatnie, przez co dostosowuje się do wody. Na stojąco, jakbym miał teraz wiosło od supa.
wrażenie, że wiesz, że się bujam cały czas.
Koniec czasu, możecie usiąść!
Ja se postoję, bo wygodniej.
Zadanie drugie. Chłopaki muszą z miejsca, w których ich zostawiliśmy, dopłynąć do nas. Który dopłynie pierwszy, ten ma jeden punkt. Start!
Ej, zachrapujesz mnie!
Nie dam rady! Nie dam rady! Zmęczony jestem!
Już jesteście blisko! Dasz radę! Nie poddawaj się! Bartek! Bartek! Bartuśka! Bartuśka! Bartuśka!
Mam wrażenie, że w ogóle nie płynę, jak tak robię.
Ciałem jak leżał, to się zestresowałem, bo był szybszy, ale nie wytrzymał po prostu kondycyjnie.
Idzie! Dawaj!
W tym momencie zdobywamy punkt!
Pierwszy!
Mamy zwycięzcę! Brawo!
Yeah!
No bo nie płynęło, no, wcale. No i co z tego, że mogę sobie stać, jak to nie płynie tam, gdzie chcę? Siema, jak się macie?
Waszym zadaniem jest teraz wykonanie 10 podskoków.
Ja myślę, że tutaj mam trudność większą.
Dobra, 10 podskoków. 3, 4.
Znaczy 4.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10!
To najpierw on. No i fale robi mi! Dobra.
Brawo!
2, 3, 4, 5, 6.
7. Aj, trzyma się. 8, patrz, nabieram odwagi. 9. 10.
Brawo! Zadanie czwarte, chłopaki muszą nawzajem wejść na swoje tratwy, tak żeby na jednej tratwie były dwie osoby. Po prostu przetestujemy wytrzymałość tratwy na większy ciężar.
Wow!
Oj, tutaj stretch robię.
Wow! O!
O chłopie. Jak na windzie, jak na windzie.
10 sekund! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ej, dobra, Patryk, stretch robi robotę.
Nie skacz! A! Nasza, proszę państwa, wytrzymała!
Bardzo ładnie.
Gdyby nie upartość Hani i Patryka o stretch, cała tratwa byłaby na glebie, na dnie.
Tak.
Jest na dnie.
Bartek, ty już jesteś w wodzie.
Wiem, ale ja stoję na brzegu. Jak wejdzie Bartek, to będziemy obydwoje w wodzie.
No.
Ej! Utrzymuję się! Nie mamy do kostek. Nie, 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 nie. No Bartek, stoisz krzywo!
O! Jak? Do przodu się podsunąć czy gdzie?
Na bok, na bok.
Nie pchaj mnie!
Ja nie wiem,
O nie!
Nasza tratwa nie podołała.
Wiecie co? Jak wpadłem do wody, to sobie zdałem sprawę z jednej rzeczy, że to wygląda jak tam co się ropę naftową z tego wyciąga.
Platforma wiertnicza.
Platforma wiertnicza.
Ej!
Przegraliśmy, przyjacielu!
Ale wiesz co to było? To jest jedno wiadro więcej.
A mogę wejść do ciebie teraz i zobaczyć?
Wiesz co to znaczy? Wygraliśmy.
Co? Wygraliśmy?
Wygraliśmy!
Wygraliśmy?
Tak, nie dość, że mamy więcej punktów, to nasza tratwa przetrwała test. Patryk? A niech cię.
Ale ja chciałem tylko powiedzieć, że bardzo fajnie mi się walczyło i chciałem pogratulować drużynie przeciwnej za zrobienie takiego ładnego i fajnego projektu, który wytrwał. No.
Ej, faktycznie ona się topi!
Nie no.
No, ej, ja ogólnie miałem...
O! Patrz jak głęboko!
Ej, tu jest chillera!
O gdzie? Dobra. A!
O, czyżby?
A!
Dobra, wszedłeś, gratulacje! O, Fausti!
Jest! Jest!
Brawo!
Ale ogólnie więcej wiader, Fausti, i to by było to.
A, czekaj, nie ciągaj! Bartek, nie ciągaj mnie!
Nie ciągaj. Ej, drugi raz strzeliło.
Deska pęka! Proszę państwa, wygranie i piona Hania.
Jeee! Wygrani!
Proszę nam tu korony takiej nam tu zrobić.
Jesteśmy bardzo dumni z naszej konstrukcji. Patryk, z ciebie też jesteśmy dumni! Po więcej takich ciekawych odcinków oczywiście zapraszamy do subskrybowania kanału i widzimy się jutro o 17:00!